Siemanko, witam Was bardzo serdecznie. Oczyścimy sobie zaraz pineczkę z pudełka. Towar świeżutki, prosto ze sklepu. Dzisiaj jest piątek, wczoraj przyjechały. Wydaje się, że jest wszystko super, ale pinka śmierdzi stęchlizną. I oczywiście nie ma to większego znaczenia, gdy idziemy w weekend sami gdzieś tam nad wodę i tak ryby będą to pobierały. Ale gdy idziemy na łowisko, gdzie jest duża presja, gdzie są zawody, warto sobie te pineczki przeczyścić. Nad łowiskiem będzie duża konkurencja i ryby mogą być chimeryczne, będą wybierały tylko najlepszy towar i taka pinka śmierdząca stęchlizną może się nie przebić. Warto ją oczyścić. Zabieg jest bardzo prosty. Pierwszą rzeczą, którą wykonujemy, powinniśmy pinki wyjąć pół godziny przynajmniej wcześniej przed czyszczeniem z lodówki, ponieważ w lodówce ona się trochę zahibernuje, będzie po prostu wolno przechodziła przez sito. Tu jest pół godziny wcześniej wyjęta, zobaczcie, jak to się rusza. Szybko będzie przechodziła nam przez sito. Warto to zrobić, żeby nasze pineczki nie śmierdziały. Co nam do tego będzie potrzebne? Takie małe siteczko do przepuszczania ochotki, większe sito na wiadro, no i oczywiście wiadro. Tu już możemy sobie to założyć. Pierwszą rzeczą, którą wykonujemy, powinniśmy się pozbyć tych trocin, tego wypełniacza z pudełka. Trzeba to zrobić na takim małym siteczku. Tu zrobię nad pojemnikiem, żeby nie nabrudzić. Musimy się pozbyć wypełniacza. Normalnie czuć stęchlizną. Pozbywamy się tego wypełniacza. To łatwo wychodzi. Cały czas ruszamy, żeby pinki nie zaczęły wchodzić w sito. To jest bardzo ważne. Cały czas ruszamy. Zobaczcie, ile odchodzi. Praktycznie dziewięćdziesiąt procent tego wypełniacza odejdzie. Już fajnie nam to przychodzi. No i kładziemy teraz na nasze sitko pineczki. I one sobie teraz będą przechodziły. Z racji tego, że były wyjęte szybciej, pół godziny, one są ruchliwe, żywotne i szybko przechodzą przez sito. Na sicie zostaną te większe kawałki wypełniacza, jakieś tam niezmielone kukurydze i tak dalej, jakieś trociny pewnie, jakaś śruta, a wszystko co martwe i co się nie rusza zostanie na sicie. Kiedyś rozmawiałem z człowiekiem w Sensasie odpowiedzialnym za pinkę. Co ciekawe, na niego, na niego zawodnicy mówią człowiek pinka. Tam po prostu w tym teamie każdy jest za coś odpowiedzialny i ten człowiek, który jest odpowiedzialny za pinkę, robi z nią cuda. Ma jedną z najlepszych pinek w Polsce. Mają dużo rzeczy owianych tajemnicą, ale przykładowo zawodnik w Sensasie potrafi złowić dwadzieścia pięć okulei na jedną pinkę. To jest nieprawdopodobny wynik, to praktycznie na fifisy się tyle łowi.
Oni mają dużo patentów, żeby taka pinka dużo wytrzymała. Sobie wyobraźcie, że wy co drugą, trzecią rybę zmieniacie pinkę, a zawodnik taki wyczynowy zmienia co dwadzieścia pięć. No to się okazuje, że w ciągu czterech godzin on zyskuje dziesięć piętnaście minut dłużej łowienia niż my i po prostu wynik się wtedy buduje takimi właśnie niuansami. Yy, przykładowo, co jest najważniejsze, gdy się łowi szybkościowo, taka pinka musi być przynajmniej dwa miesiące w lodówce. Przynajmniej dwa miesiące. To nie może być świeża pinka, ponieważ ona wtedy dostaje twardej skóry i wytrzymuje więcej na haczyku. Po czym poznać świeżą pinkę? Świeża pinka charakteryzuje się tym, że ma w sobie pokarm. Zaraz postaram się to pokazać. Zobaczcie, zostały martwe pinki, większa śruta. To nam nie będzie potrzebne. Tego zaraz się pozbędziemy. I w naszym pudełeczku, w naszym wiaderku super pinka. I teraz tak. Akurat tego nie widać. A o, nie wiem czy to widać, ale pinka ma taką ciemną plamkę. Ta ciemna plamka to jest pokarm, czyli pinka jest świeża. Taka pinka nie nadaje się do łowienia szybkościowego. Nie wiem, czy to widać w kadrze, ale o, tutaj jeszcze ma czarny, czarny, czarną plamkę. Widać? Widać. To jest, to jest znak, że świeża pinka i taka pinka nie nadaje się do szybkościowego łowienia, po prostu na dwie trzy ryby i będzie wyssana na flak. Taką pinkę do szybkościowego łowienia trzeba trzymać z dwa miesiące w lodówce, ona się pozbędzie tej plamki, zaczną się nam robić z niektórych kastery, wtedy pinka jest najlepsza, jest twarda. Dodatkowo właśnie człowiek z Sensasa wspomniany, słyszałem jeszcze, że ma taki patent, że nie wiem czy to prawda, ale takie pinki jeszcze wrzucają w pocięte gazety. One się tam wycierają i dodatkowo jeszcze ta skóra się robi bardziej twarda i taka pinka wytrzymuje znacznie więcej. Sobie wyobraźcie dwadzieścia pięć ryb na jedną pinkę. To jest coś nieprawdopodobnego. Gdy francuscy zawodnicy w tajemnicy utrzymywali fifisy, to właśnie nasi zawodnicy musieli sobie radzić w ten sposób, że pinka miała być niezniszczalna. To jest coś nieprawdopodobnego. Taka świeża pinka będzie dosłownie po jednej rybie wyssana, już będzie mało wabiła ryb, a chodzi o to, żeby branie było jak najszybsze. Oczywiście jeśli mówimy o zawodach. Nie wiem, czy to w kadrze widać, ale one mają takie ciemne plamki. To znaczy, że jest świeża, świeża, świeży robaczek. Dobra. Gdy już mamy oczyszczoną, wszystko martwe zostało tutaj. Teraz trzeba ją z powrotem włożyć do pudełeczka. Bierzemy teraz pineczkę z powrotem do pudełka. Tutaj wysypałem ten wypełniacz. Przesypmy najpierw tutaj. Będzie nam łatwiej włożyć do pudełeczka.
Mamy coś takiego. I teraz tak, niektórzy jeszcze myją pinkę. Można ją y, umyć nawet w wodzie z płynem do naczyń, z y, dwie trzy krople płynu do naczyń, żeby zmyć z nich amoniak, ale to robimy w przypadku, gdy naprawdę ta pinka bardzo śmierdzi, że aż otwieramy pudełko i ten zapach jest bardzo wyraźny. Wtedy musimy umyć pinkę, bo ona wydziela amoniak. Nawet jak się wrzuci takie pinki pojedyncze do wody, to one robią aż taką plamkę na wodzie. To warto wtedy je umyć, tylko musimy o jednej rzeczy pamiętać. Gdy umyjemy pinki, one się nachapią powietrza i po dodaniu wtedy do zanęty one mogą wypływać. Umyta pinka może wypływać i wtedy będzie gdzieś tam pracowała w toni, nęciła nam drobne ryby. I gdy chcemy łowić, żeby pinka się gdzieś osypywała z kul na dnie, to wtedy nie myjemy tej pinki. Ja, ja nie myję, ja tylko będę zasypywał zanętą, zaraz powiem dlaczego. Dobra, zaczynamy przesypywać pineczkę. Pudełko wyczyszczone, żeby nie śmierdziało. Zrobimy to nad wiadrem, żeby nic tam się nie wysypało. Z powrotem nasza pineczka trafiła do pudełka. Super to wygląda. Oczywiście pojemniki muszą być suche, tego ni-, nie, nikomu nie trzeba tłumaczyć, żeby nam pinka nie wyszła. Wiadro i cała reszta musi być sucha, bo pinka zacznie uciekać. I teraz tak, gdy nie myjemy pinki, trzeba coś z nią zrobić. Ja ją zasypię zanętą. Zasypuję ją zanętą, na którą będę łowił. Pineczka wtedy przechodzi fajnie aromatem zanęty, która będzie w polu nęcenia i fajnie będzie nam wabiła rybki. Mam tu taką zanętę, wyraźny zapach waniliowy. Zasypiemy sobie teraz nasze pinki. Dosłownie odrobina i będzie git. Dobra. Piękny zapach zanęty. Nadmiar można odsypać. I teraz pineczki warto zasypać właśnie dzień przed łowieniem, żeby ta zanęta nam nie złapała wilgoci. Wtedy mamy pewność, że te pinki nam nie będą wychodziły z pudełka. Szkoda, że nie można przekazać zapachu, ale pineczki już zaczęły się wycierać zanętą i już fajnie pachną. Na pewno będą super nam wabiły nasze rybki. Jest mega różnica. Tutaj mamy pineczkę w wypełniaczu, tutaj w zanęcie. Po prostu ta jest mega. Do zobaczyska w kolejnych filmach. Ruszajcie nad wodę. Siemanko, cześć!